Pyszny, wyborny, słodki, syty to tylko niektóre z przymiotników używanych przy stole, także świątecznym. Im będzie poświęcony mój dzisiejszy vlog. Witam Was serdecznie na kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zaczynamy! Pierwszy z przymiotników, jaki przygotowałem na dzisiaj, to słowo festlich, świąteczny. Ein Beispielsatz. Am Tisch herrscht die festliche Stimmung. Przy stole panuje świąteczna atmosfera. Am Tisch herrscht die festliche Stimmung. Lecker, pyszny. Das Weihnachtsessen auf dem Tisch sieht sehr lecker aus. Potrawy świąteczne na stole wyglądają bardzo pysznie. Das Weihnachtsessen auf dem Tisch sieht sehr lecker aus. Kolejny przymiotnik to kräftig, pożywny. Ein Beispielsatz. Zuerst probiere ich eine kräftige Suppe mit Pilzen. Czyli najpierw próbuję, kosztuję pożywną zupę z grzybami. Zuerst probiere ich eine kräftige Suppe mit Pilzen. Knusprig to natomiast przymiotnik oznaczający chrupiący. Wir können sagen, możemy powiedzieć. Die gebratene Gans ist knusprig und zergeht auf der Zunge. Czyli pieczona gęś jest chrupiąca i rozpływa się w ustach. Die gebratene Gans ist knusprig und zergeht auf der Zunge. Ausgezeichnet, wyśmienity. Wir können fragen, możemy zapytać. Könntest du mir noch den ausgezeichneten Heringsalat auf den Teller legen? Czy możesz mi jeszcze nałożyć tą wyśmienitą sałatkę na talerz? Könntest du mir noch den ausgezeichneten Heringsalat auf den Teller legen? Scharf to natomiast ostry w odniesieniu do przedmiotu, ale także do potrawy. Ist die Soße nicht zu scharf? Czy ten sos nie jest zbyt ostry? Ist die Soße nicht zu scharf? Köstlich to wyborny. Możemy powiedzieć, jeśli chcemy na przykład pochwalić jakieś dania, danie. Alle Speisen schmecken so köstlich. Wszystkie potrawy smakują tak wybornie. Alle Speisen schmecken so köstlich.
Süß to natomiast słodki. Możemy powiedzieć: Die Lebkuchen haben einen sehr süßen Geschmack, czyli pierniki mają bardzo słodki smak. Die Lebkuchen haben einen sehr süßen Geschmack. Groß to duży. Ktoś może nam zaproponować: Nimm dir ein großes Stück Käsekuchen. Weź sobie duży kawałek sernika. Nimm dir ein großes Stück Käsekuchen. Na taką propozycję możemy odpowiedzieć, używając ostatniego z przymiotników, które przygotowałem na dzisiaj, słowa satt, czyli syty. Wir können antworten. Możemy odpowiedzieć. Danke, ich habe mich satt gegessen. Dziękuję. Najadłem się do syta. Danke, ich habe mich satt gegessen. Und jetzt gehen wir spazieren. A teraz chodźmy na spacer. Es wäre alles für heute. To wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się ten vlog, to będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję mojego kanału. A my widzimy się w kolejnym vlogu, już w nowym roku. Also schon im neuen Jahr. Frohe Weihnachten, wesołych, zdrowych świąt. Bis dann. Tschüss.